Tatry to najpiękniejsze góry w Europie, bo są bardzo przystępne. Nawet Alpy, które są górami naprawdę wspaniałymi, nie są tak przystępne jak polskie Tatry. Ale to wszyscy wiemy oczywiście, tylko chciałem po prostu pokazać kilka takich i zrobić sobie pamiątkę z wejścia na Zawrat, bo to jest taki dosyć trudniejszy szlak. Jeden, który prowadzi do Orlej Perci, do najtrudniejszego szlaku w Polsce. No, posłuchajmy dramatycznej muzyki i do usłyszenia na szczycie. Wchodzimy na Zawrat. Nie ma żartów. Już zdobywam szczyt. Tam byłem. Są tutaj przepaście straszne. A tam jest Orla Perć. A ja teraz wchodzę na przełęcz. Ostatnia wspinaczka.
A, jestem na szczycie. A, wlazłem. Hej góry, nasze góry, hej góry i doliny, bo najpiękniejsze w świecie z Zamościa są dziewczyny. Dziękuję wam, kobiety.